Siemano bukmacherskie świry, przed nami piąta kolejka fazy grupowej Ligi Mistrzów. My przygotowaliśmy dla Was dziś dubelka, którego gramy u bukmachera Superbet. Ten bukmacher przygotował dla Was świetną promocję. Załóż konto z linku z pierwszego komentarza, podczas rejestracji zaznacz zgody marketingowe, wpłać minimum 50 zł na start i za 2 zł postaw jako pierwszy zakład na dowolnego zwycięzcę meczu w piątej kolejce fazy grupowej Ligi Mistrzów. Jeśli trafisz, otrzymasz 3 stówki. A teraz lecimy z naszą analizą na dzisiaj. Pierwszy mecz, jaki obstawiamy, to spotkanie Feyenoordu z Atletico. Pierwsze spotkanie tych zespołów przyniosło nam ogromne emocje. Zespół z Holandii prowadził w Madrycie 2-1, jednak ostatecznie przegrali oni 2-3. Spotkanie to przyniosło nam wszystko. Bramki, rogi, kartki. My w rewanżu celujemy w to ostatnie. Jest to mecz kluczowy w kwestii awansu. Trzeci Feyenoord ma 2 punkty straty do pierwszego Atletico. Zwycięstwo sprawi, że znajdą się oni w tabeli przed zespołem z Madrytu. Piłkarze Atletico w 4 meczach otrzymali aż 14 kartek. Ponadto arbiter meczu pan Taylor, bardzo krytykowany na Wyspach, traci często kontrolę nad wydarzeniami na boisku. Gramy tutaj over 4,5 kartek w meczu. Drugi mecz, jaki obstawiamy, to spotkanie Manchesteru City z RB Lipsk. Do dubelka dorzucamy over 2,5 gola w tym meczu. Spotkania tych zespołów zawsze generują niesamowite emocje. Wszyscy pamiętamy zwariowany mecz w grupie, gdy Manchester pokonał Lipsk 6-3. Przed rokiem w meczu fazy pucharowej City wygrało aż 7-0. Spodziewamy się dziś wesołego meczu dwóch zespołów, które awans już sobie zapewniły. Lipsk w ostatnich 4 wyjazdowych meczach aż 3 razy przegrał. I tak prezentuje się nasz dubelek na dzisiaj, którego gramy u bukmachera Superbet. Przypominam Wam o świetnej promocji na startu tego bukmachera. Postaw na zwycięstwo na przykład Bayernu Monachium z Kopenhagą i otrzymaj 3 stówki za postawione 2 złote. Na koniec mamy dla Was jeszcze konkursik na spotkanie PSG z Newcastle. Do wygrania są 3 bonusy do bukmachera Superbet. A co musicie zrobić, żeby wygrać? Musicie w komentarzu napisać, ile w tym meczu będzie fauli. Wygrywają 3 osoby z poprawną odpowiedzią. Powodzenia!